Witam wszystkich bardzo serdecznie w Centrum Wędkarskim CARPOHOLIX. Chciałbym Wam przedstawić kołowrotek ZFisha, model Sygna. Kołowrotek występuje w dwóch kolorach. Akurat w ręku mam model czarny, jest jeszcze wersja srebrna. Wyposażony w bardzo płynny hamulec Quick Drag, gdzie tak naprawdę przy trzech obrotach możemy zwolnić praktycznie całkowicie szpulę. Przełożenie 4,6 do 1, łożyska 10 plus 1. Bardzo duża szpula, która ułatwia nam dalekodystansowe rzuty. Głębokość szpuli, jaką podaje producent, to 345 metrów żyłki 0,35, także myślę, że wystarczy tak naprawdę każdemu, kto łowi nawet na dalekich odległościach z wywozu. No i przede wszystkim bardzo fajny design połączony z lekkością, bo całość konstrukcji waży 535 gram. Zapraszam Was do Centrum Wędkarskiego CARPOHOLIX w Chorzowie, jak i na genesisbox.pl.